Jak nazywają się osy, które zdradzają?
Brawo! <laughs> Czy spałeś w łóżku z osobą o tej samej płci? <laughs>
Ulubiony cytat motywacyjny. Memento mori.
Co sp- sprawia, że jesteś taki sexy? To trzy słowa, jakimi opisałabym Matiego, to jest...
Witajcie, dzisiaj nagrywamy z Gucią. W ogóle to są nasze pytania. Gucia, Gucia pisała połowę, ja trochę mniejszą połowę, bo jeszcze napisałem kilka, które Gucia wymyśliła. Także Gucia w sumie była głównym pomysłodawcą naszych pytań dzisiejszych.
<laughs>
Więc zobaczymy, co wymyśliła w sumie. Nie wiem za bardzo, co to będzie za odcinek.
Znaczy ogólnie pytania są różne, od takich poważnych po takie mega śmieszne, także totalny miszmasz.
Dwie perspektywy kamer w sumie są całkiem podobne. Co, zaczynamy po prostu, czy...
Zaczynamy! Let's go!
W ogóle ja nigdy nie myślałem, że nagram jakikolwiek odcinek z Gucią.
Chcę podkreślić to, że jakby tematem, mam wrażenie, głównym nie było to, żeby nagrać odcinek, tylko żeby zrobić sobie te pytania. Pierwszorzędne jest to, że spędzamy razem czas, drugie jest to, że nagrywamy razem odcinek, który będzie hitem! Yeah!
Tak, więc dobra, to kto zaczyna, ja czy ty? <laughs> A to jest śmieszne uczucie w ogóle.
A będziesz to wycinał jak coś, nie?
Pytanie jest... <laughs> Ja mam pytanie z serii wybierz. Seks na plaży czy w lesie?
<laughs> Ogólnie to było jego pytanie, bo ja tego nie pisałam.
Ja wybieram w lesie.
<laughs> Też bym wybrała w lesie. Dobra, moje pytanie to o, <laughs> wybierz ser czy ogórek? <laughs> Wybieram, wybieram ser.
Jakie jest twoje największe marzenie? Ale myślę, że moje największe marzenie, jakie mam, to jest mieć swoją własną fundację, która będzie finansowała terapię dla osób homos- homoseksualnych. Że terapia jest darmowa dla, dla tych osób. Po prostu to jest finansowane przez, przez tą moją fundację, która zarabia na siebie jakoś. To jest moje największe marzenie, jakie mam i ja myślę, że to kiedyś zrealizuję.
To wiesz, że jeżeli dla osób homoseksualnych, to w sumie to już jakoś nakierowuje jakby charakter tej fundacji.
Tak, ale właśnie ona ma, ma być nakierowana na to, żeby pomagała osobom homoseksualnym.
No, czyli żeby pomagało w coming outie, tak? Czy coś takiego.
No ogólnie przy coming outie, akceptacji samego siebie, więc ja bym chciał, żeby była zawężona do osób homoseksualnych.
Dobra, moje pytanie to wasze ulubione i najśmieszniejsze wspólne wspomnienie w liczbie mnogiej, czyli do mnie i do mojego alterego. Najśmieszniejsze wspomnienie z tobą.
No więc powiesz.
No na pewno wszystkie jakieś e, wspomnienia na Erasmusie, bo my się z Martin spot, spot, poznaliśmy na Erasmusie w Portugalii. Potem jeszcze byliśmy razem na Cyprze. Ale no na pewno dzień, jak byliśmy w Nikozji z Maćkiem i tam z ziomalami właśnie na Cyprze, to wtedy była taka beka, że po prostu cały dzień to się śmialiśmy. Chyba sześć godzin tam spędziliśmy i cały czas było tak samo śmiesznie.
Na
Tak, na kacu, mega kac humor, z jakieś trzydzieści stopni. No i było tak, tak, tak przecudownie, prześmiesznie. A też jeszcze strasznie mnie bawiło to oczywiście, jak byliśmy w Portugalii i wtedy przysmażyliśmy sobie. <laughs>
O Boże, pamiętam jak ja Wtedy z tą recepcją, pamiętasz?
Tak, tak, tak.
Ja miałem wtedy taką rozkminę grubą chyba przez godzinę, jakby co powiedział ktoś tam kiedyś.
No. Wspomnienie to jakie?
Myślę, że moje ulubione wspomnienie nasze wspólne.
Było najśmieszniejsze.
I tak, no to ulubione i najśmieszniejsze. Szukam tego najśmieszniejszego, mam takie, że ulubione.
To jest ciężko sobie.
Ulubione to jest wtedy, jak przyjechałem do ciebie, to przyjechałem do ciebie w czerwcu. Byliśmy właśnie wtedy, mieliśmy te kilka dni, chyba by dwa dni. Ale właśnie wtedy byliśmy na tej Ameryce, było, było to cabrio, byliśmy sobie nad morzem, było, było tak fajnie wieczorkiem sobie coś tam robiliśmy wtedy i tak dalej.
A, u mnie, mhm. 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 U mnie na ranczu, no.
Tak, więc jakby po prostu w sumie to jest moje chyba ulubione nasze wspomnienie, ale tak jakby ogólnie jest sporo takich dużych, takich, takich fajnych i śmiesznych, ale po prostu aktualnie teraz sobie jakoś tak nie mogę przypomnieć.
Mhm. No też ciężko tak...
Ogólnie każdy dzień z Guciem jest mój, mój ulubiony i najśmieszniejszy.
Mm. Też ciężko tak coś wybrać, bo ja na przykład teraz powiedziałam o tym Cyprze, o tym jak tam byliśmy, bo po prostu ostatnio też o tym rozmawialiśmy, pamiętasz wczoraj i przez to od razu to mi się tak nasunęło, tak randomowo wybrać to też trochę ciężko, chociaż ja też mam takie wspomnienie, że mnie na przykład coś bawiło ciebie w ogóle, bo ty byłeś zestresowany.
Mhm, tak, tak.
Na przykład na lotnisku albo jakieś taką małą spinę tam w Portugalii i co ja wbijam do pokoju i mówię: Mati, ty tak wstałeś.
A właśnie, myślałem, że powiesz to.
A że myśleli, że to powiem, no...
Tak, tak myślałem, że to powiesz. No dla mnie ta drama to w ogóle nie była śmieszna, jak leciałem wracać do Polski.
Straszne.
Jakbyś mógł się cofnąć w czasie, to, to do jakiego momentu? Myślę, że albo bym się cofnął do tego, jak poleciałem do Portugalii na Erasmusa, albo bym się cofnął do tego, jak byłem w Paryżu, albo bym się cofnął do tego roku, do połowy maja.
No, dlaczego?
W Portugalii było super, bo ja wtedy tak troszkę odżyłem i poleciałem i taki w sumie pierwszy raz od chyba, pierwszy chyba raz, raz leciałem wtedy samolotem, sam, że nie na, na, na wycieczce szkolnej.
Ze mną.
I spotkałem wtedy Gucię. W Paryżu było fajnie, bo to było moje marzenie, żeby polecieć sobie, jakby wiecie, na, w ramach urodzin na, do Paryża. Dlaczego w maju w tym roku? Bo w maju w tym roku byłem jakiś tam się przynajmniej to teraz ja wiem, bo to był taki fajny okres, bo miałem tak w sumie sporo czasu, ja oglądałem sporo filmów i ćwiczyłem i było super. Nie wiem, jakoś tak po prostu, nie wiem, tak mi się wydaje, że to był fajny okres dla mnie wtedy. Wtedy już też knułem to, że rozpocznę kanał i to organizowałem.
Ale... Ale wiesz, bo ty też trochę mylisz cofnięcie się w czasie, cofnięcie do jakiegoś wspomnienia. Moim zdaniem to pytanie jest trochę bardziej ukierunkowane na to, że gdybyś mógł się cofnąć w czasie i coś zmienić, a nie, że gdybyś mógł się cofnąć w czasie i przeżyć coś jeszcze raz.
A, a serio? A wiecie, że mi się wydaje, że ja bym chyba nic, nic nie zmienił? To wszystko, co zrobiłem, jakby nie doprowadziło do tego, że, że teraz jestem tutaj po prostu. Więc ja bym nic w sumie nie zmieniał tak naprawdę.
Czyli prawdopodobnie jest z nami na tyle okej, że nic tak bardzo nie zjebaliśmy, <laughs> żeby się cofnąć w życiu i to zmienić.
No.
Jest to znowu moje pytanie i to pytanie <laughs> brzmi: czy spałeś w łóżku z osobą o tej samej płci co ty? Odpowiedź brzmi tak.
Ej, ale w ogóle co jest nie tak z tymi pytaniami, że ja losuję swoje, a Gucia losuje swoje?
<laughs>
<laughs> Tu widzę, że inne pismo to ja zabiorę.
Weź żółte, no.
Tak, właśnie wziąłem, bo jest inne pismo.
Żółte.
Jaka chwila, moment jest lepsza, lepszy? Całowanie się z drugą połową pod prysznicem, mega beka z twoimi przyjaciółmi.
No ja właśnie tylko dam takie interpretację tego pytania, bo właśnie ostatnio z Szymonem, z moim przyjacielem, właśnie tam Się mega śmieliśmy z, z przyjaciółmi, właśnie z nim o tym rozmawiałam, że właśnie często jest tak, że te miłosne takie momenty są takie bardzo dla nas oceniane i my je bardzo zapamiętujemy, a często właśnie nie zapamiętujemy tych momentów, które mamy z naszymi, z naszymi przyjaciółmi, a mianowicie jak się tak mega, mega śmiejemy i jeżeli jest, jak jest taka mega, mega beka, bo prawda jest taka, to uczucie jest moim zdaniem prawie że równe z tym poczuciem, jak jesteś z tą drugą połówką, że jakby daje ci to tak samo endorfiny.
Mhm.
I że właśnie często, wiesz, jest tak, że dajmy to, jeżeli coś się wydarzy takiego romantycznego, miłosnego, to potem zatrzymujesz to wspomnienie, że często o nim myślisz, bo to, wiesz, jest powiązane z osobą, z którą ty prawdopodobnie chcesz mieć jakąś relację czy coś, a właśnie o takich momentach typu ta mega beka z ziomalami, jak wiesz, jest tak mega śmiesznie, że ty się tak śmiejesz, to często to jest potem od razu zapominane, a myślę, że spoko się jest na tym też dłużej skupić.
Mhm. Właśnie mi się wydaje, że jak to przeczytałem jeszcze przed tą twoją interpretacją, sobie pomyślałem, że z racji na to, że ja bardzo zawsze te relacje romantyczne tak wywyższam, to że teraz właśnie wybiorę tą bekę z przyjaciółmi.
A, aha.
Bo tak sobie pomyślałem, że okej, ja zawsze tak gadam o tych relacjach romantycznych, że ja to tak bardzo piętnuję i tak dalej, że właśnie teraz po prostu chcę to trochę zmienić, żeby po prostu tak nie robić, więc po prostu wybieram opcję drugą, czyli beka z przyjaciółmi.
No. No, bo serio właśnie jest tak, że jak tak sobie o tym myślimy, to niby to jest, wiesz, jest, to jest takie oczywiste, że no jakby z tą drugą połówką, no bo miłość jest najważniejsza, no i, no i spoko, no i miłość jest bardzo ważna, ale też właśnie zachęcam do tego, że jak jest ten moment, że się mega śmiejesz właśnie z tym przyjacielem, z tymi ziomalami, to że wtedy tak się na tym skupić i pomyśleć co zajebiście, jak ja się świetnie czuję teraz, że ja się mogę tak śmiać, jest tak super, bo w ogóle śmie- śmiech jest świetny. I mam wrażenie, że jest też mega niedoceniony.
No, jest super.
Ludzie, wiesz, to jest bardziej myślą o jakimś, nie wiem, spełnieniu, zadowoleniu, miłość, jakieś te romantyczne wszystkie emocje powiązane. Prawda jest taka, że robić sobie bekę, to, to też jest sztuka i zajebiście zrobić bekę.
No tak, pewnie, bo nie każdy potrafi w sumie jakby nie patrzeć.
Tak. Tak, dobra. Trzy top wspomnienia z minionego tygodnia. To na pewno pierwsze wspomnienie to jest z moim tatą, jak z nim byłam na plaży, byliśmy na spacerze, to i był piękny zachód. Wtedy drugie wspomnienie to jest jak byłam u Martusi z moimi właśnie znajomymi, właśnie mieliśmy mega bekę. <laughs> Trzecie to chyba w sumie jak byliśmy w kinie i może nawet nie, że w tym kinie, ale ten spacer po tym kinie.
Jechaliśmy z kina i było do autobusu dwadzieścia dwie minuty. Po prostu poszliśmy po prostu na pieszo. Doszliśmy generalnie do chyba szóstego przystanku, więc to też było sobie mega, mega fajne.
Tak. Bo ja właśnie polecam to, że jeżeli masz oczekiwanie na autobus, tramwaj, whatever, dziesięć minut, to przejdź się do tego następnego przystanka.
Tak, to akurat jest, jest bardzo, bardzo, bardzo fajne na serio.
Polecam.
Czego nie lubisz w Gucci?
<laughs> Sam sobie to pytanie napisał, sam na nie odpowie. Ale szczer- bądź szczery.
Ale ja, napis, ale ja, nie, ja, napi-, ale ja, napis, ale ja napisałem w ogóle, czego nie lubisz w Matim w Gucci, żeby było tak.
Bądź szczery. A, okej, okej, okej.
To ja nie lubię tego, że ty często mówisz, jak ja ci mówię coś, coś tam, coś tam sobie jakby przeżywam, a ty zawsze mówisz, no no stary, weź tego tak nie kmin, w ogóle to, to nie ma sensu, po co tak kminić? Ja mam te takie, no kurwa, jeszcze raz i powiesz, przestań kminić, to mnie szlak trafi. Tego nie lubię. I tego, że Gucci nam namawia, żebym się napił alkoholu.
Okay.
To mówi zawsze, nie no, napij się tego piwka, odstresuj się.
Ale zauważ, że, zauważ, że ostatnimi czasy tego nie robię.
No nie, ale często właśnie mi to utknęło w głowie.
Ale wiesz też, co dla ciebie oznacza często, skoro nasz kontakt po pierwsze to jest zdalny.
No tak, tak, no.
Widzimy się raz na parę miesięcy, także jak często ja ciebie namawiam do picia alkoholu?
Może nie jakoś, może nie, że często, ale po prostu czasami mnie namawiała i mi to denerwowało.
Nie, no. Nie. <laughs> No nie widzę co...
Koniec!
A, dobra.
Przecież to jest twoje pytanie.
No tak, to moje. <laughs> To pytanie to jest, jak wymarzona randka to gdzie? Jak wymarzona randka to moim takim top marzeniem randkowym jest e, po prostu, po prostu z moją tą moją drugą połówką ukochaną, najlepszą osobą na świecie, której jeszcze nie poznałam, że jest to tak koc, sad, pięknie jest natura, no i my sobie po prostu leżymy na tym kocu, rozmawiamy i tam sobie robimy różne fajne <laughs> rzeczy.
Jemy truskawki. Moje pytanie. Jak na obiad to kalafior czy brokuł? Kalafior. Nie, tak, kalafior, kalafior, tak.
Ja, ja też jestem za kalafiorem. No. Dobra, trzy słowa, jakimi opisałabyś Matie, Matiego Gucia Matiego. No to trzy słowa, jakimi opisałabym Matiego, to jest tak i uwaga, bo tutaj moim zdaniem nie sposób się nie zgodzić. Osiem ze Shreka, Sims, Ukrainiec, to wszystko dodam do siebie równa się tada! Odpowiedzialny. Mm, mm, potrafi pomóc mi z każdym problemem, nie wiem za bardzo jaki przy, przymiotnik dać do tego określenia.
Pomocny?
Pomocny, no pomocny jest trochę za, za mało w porównaniu do tego, jak dużo <laughs> dajesz z siebie pomocy, ale serio. Trzecie słowo i dążący do celu.
Jakimi zasadami mógłby funkcjonować świat, gdyby był zbudowany na podstawie twojego życia? Czyli obowiązkowa terapia dla każdego.
Myślę, że też tak można dodać do siebie to, że byłaby na pewno jeszcze też miłość na tym świecie, a jest to bardzo ważne, bo to ludzi motywuje, a ty tego nie powiedziałeś.
Mhm.
Co sp- sprawia, że jesteś taki sexy? Pytanie, które ja napisałam, ale jest to do mnie, także ja z chęcią odpowiem. Myślę, że to sprawia, że jestem taka sexy, jest to mój nos, który jest bardzo malutki i jest słodki, i jest sexy.
Zgrabniutki.
Zgrabny nosek. Mm. Dawaj!
Czego w sobie nie lubisz? Nie lubię tego, że czasami mo- mocno czarno widzę. Nie lubię tego, że często tracę wiarę w samego siebie i się to poddaję się na chwilę, ale zawsze potem wracam. <laughs> Więc jakby to już teraz się skraca coraz bardziej ten okres, ale zawsze, zawsze potem wracam. Nie lubię tego, że czasami mówię niewyraźnie i że czasami jestem nieśmiały. W sumie wiesz, że coś jestem nieśmiały, ale no. <laughs> Tego nie lubię.
A ja w sumie też, też chcę odpowiedzieć na to pytanie.
No to dawaj.
Mogę? Jestem bardzo impulsywna, czasami za bardzo, że nie potrafię skontrolować swoich emocji, tego co mówię. To są takie, wydaje mi się, główne, główne podpunkty. Bardzo mam z tym problem, a bardzo bym to chciała, chciała zmienić. Też zachęcamy do tego właśnie, żeby mówić, czego się w sobie nie lubi i o właśnie o swoich wadach, bo wydaje mi się, że teraz dużo osób ma z tym problem. Co myślisz?
Myślę, że Teraz się ogólnie trochę mniej rozmawia, mam wrażenie. Trochę ludzie zapomnieli o tym, że się w ogóle z sobą rozmawia i że można, że można po prostu być niezbyt idealnym i że nadal możemy mieć akceptację, mi się wydaje. Bo teraz tak ma, ja mam takie wrażenie, może to jest omylne, może nie, że trochę tak każdy dąży do takiej perfekcji i do takiej swojej idealnej iluzji.
Tak. Też my teraz powiedzieliśmy takie rzeczy, których nie lubimy, które są odzwierciedleniem jakiegoś naszego charakteru, naszego zachowania. Dużo osób mówi na pytanie takie, co sobie nie lubisz, to odpowiada, że nie wiem, nie lubię swoich oczu, albo tego, że mam taki wzrost, albo tamto, a myślę, że warto jest mówić tak samo i takie aspekty fizyczne i takie wewnętrzne, jakie się ma w sobie, bo czasami jest tak, że my coś komuś powiemy, że ja nie lubię w sobie tego i tego, a ta osoba mówi, ty stara, co ty w ogóle gadasz, nigdy na to nie zwróciłem uwagi, nie? A ja mam takie całe życie, że to był mój problem, a to w ogóle nie jest żaden problem, bo to jest wyimaginowany problem, który w ogóle nie istnieje, nie?
Mhm.
No.
No właśnie ja w sumie nie pomyślałem o tym, tak, że jestem dumny, że nie, żeby nie pomyśleć, no, więc jestem z tego dumny, bo to jest naprawdę duże osiągnięcie.
W ogóle, nie o wizualnym aspekcie. No. Dobra, to next question is O N S, czyli One Night Stand, tak czy nie? Tak! <laughs> Myślałam, że ty też będziesz miał jakieś takie pytania, a tu...
No właśnie, <laughs> nie mam takich.
<laughs> Ja w ogóle wszystko, nie? Otwarta karta.
Dokończ zdanie czary mary, twoja stara to twój stary.
Brawo! <laughs> Co byś zrobił, jakbyś wiedział, że ci się uda? To jest e, odnośnie dzisiaj, czy ogólnie?
Jak chcesz, wybierz sobie jak chcesz.
Nie, no ciężko tak.
To z dzisiaj.
Teraz tak mi weszło spontanicznie, ale myślę, że kupiłabym los Totka i gdybym wiedziała, że wygram, wygrałabym i przekazałabym to na jakiś cel charytatywny.
O, fajnie.
No. Albo po prostu bym uratowała komuś życie.
Ulubiony suchar, puk puk.
Kto tam?
Promasz.
Jaki fromage?
Czysto wiciu.
<laughs>
Mam jeszcze drugi. Jak nazywają się osy, które zdradzają?
Osy, które zdradzają?
Tak, osy, które są niewierne, osy, które zdradzają.
Mm. Niewierne osy?
Nie.
Ostrożne! To co?
Cheetosy?
<laughs> A skąd ty go wziąłeś?
Nie pamiętam.
Okay. Moje pytanie to najgłupsza akcja z melanżu i bardzo jest mi ciężko odpowiedzieć na to pytanie, bo byłam na, na bardzo wielu melanżach w moim życiu i robiłam wiele głupich akcji, ale jakaś najgłupsza akcja? Chyba nie czuję się <laughs> bardzo, żeby odpowiadać na to pytanie, bo tu...
Mhm, spoko. Nie, luz, spoko. Opuścimy jej, nie martwcie się. Ulubiony cytat motywacyjny. Memento mori.
Serio?
<laughs> Nie.
No to lol.
Że każdy dzień jest taką nową kartką czystą, którą możemy zapis- zapisać od nowa.
Mój ulubiony cytat motywacyjny i ogólnie mój ulubiony cytat życiowy to jest: mamy dwa życia, ale drugie rozpoczyna się wtedy, kiedy uświadamiasz sobie, że masz tylko jedno.
O. A, no.
Jeszcze jedno mam. Że dzięki pewności siebie nie zdobędziesz gór, ale na pewno ona ci pomoże to zrobić.
Kochani, w sumie mamy tylko tyle pytań, tyle albo aż tyle, więc kochani, to było w sumie na tyle z tego odcinka. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, miłego południa i do zobaczenia w kolejnym filmie. Bye.